10,5 minuty po godzinie 9 tu Radio Fiat i poranny program środowy. A w studiu Radia Fiat dzisiaj harcmistrz Sławomir Radosz, zastępca komendanta do spraw środowiska lokalnego Hufca Częstochowa. Czuwaj, harcmistrzu, tak się powinni harcerze witać chyba pewnie, tak?
Czuwaj to nasze tak od początku zawołanie, a w Częstochowie już czuwamy od 115 lat. W roku następnym będziemy mieć taką równą rocznicę powstania pierwszej drużyny na terenie Częstochowy.
Będą jakieś uroczystości z tej okazji?
Będziemy ten rok chcieli uczcić spotkaniami, zadaniami dla gromad zuchowych, drużyn, drużyn starszoharcerskich, wędrowniczych, jakiś sympozjum kończące, podsumowujące całą tą działalność. A jak już jesteśmy przy rocznicach, to jeszcze jedna 115. rocznica publikacji po raz pierwszy tekstu hymnu harcerskiego druha Kozielewskiego, którego grób, przypominam, mamy na cmentarzu Świętego Rocha. Również 115. rocznica.
Proszę, to takie dwie rocznice i o nich pewnie jeszcze będzie okazja powiedzieć na początku przyszłego roku, to już możemy się umówić na spotkanie i wtedy szerzej porozmawiamy sobie o tych rocznicach, a dzisiaj druha sprowadza do studia Radia Fiat także Betlejemskie Światło Pokoju. Dotarło, proszę Państwa, do naszej redakcji. Jak Państwo oglądacie na kanale YouTube naszą relację, to można to zobaczyć, albo później Państwo sobie zobaczycie, jak wygląda Betlejemskie Światło Pokoju. Jak to jest z tym Betlejemskim Światełkiem Pokoju? Którędy ono dociera do Częstochowy?
Akcję rozpoczęli skauci austriaccy w 1986 roku, czyli mamy już 39 lat od momentu, kiedy rozpoczęła się ta akcja. Światło betlejemskie przylatuje do Wiednia z miejsca narodzenia Chrystusa specjalnym samolotem. I w Linzu w tym roku spotkały się wszystkie organizacje skautowe i harcerskie, ponad 20 organizacji, które przybyły po to, żeby to światełko zabrać ze sobą i roznieść dalej. Do Polski trafia z dwóch stron. Pierwszą ścieżką przez Słowację do Zakopanego, a dokładnie do naszego ośrodka na Głodówce i stamtąd kierowane jest na Ukrainę, na Litwę. Do nas trafia z Linzu i tam delegacja Chorągwi Śląskiej na czele z komendantem Marcinem Różyckim przywiozła nam 6 grudnia, a właściwie 7 grudnia odebraliśmy na Jasnej Górze to światełko.
Mhm, jeżeli już odbieramy je na Jasnej Górze, to co się później dzieje? Bo ono jest jakoś rozsyłane, to jest tak troszeczkę jak taka pajęczynka, która się rozchodzi w różne strony.
Oprócz tej pajęczynki, która jest na Polskę, to jeszcze wspomnę, że naszym statkiem flagowym Zawisza Czarny płynie światło do Szwecji, ale również i do Niemiec. Osobną ścieżką jest rozsyłane. Na terenie Częstochowy my roznosimy światło betlejemskie po urzędach, instytucjach, do naszych przyjaciół, do organizacji NGO-sów, do stowarzyszeń, do wszelkiego rodzaju fundacji, a poprzez harcerzy, zuchów, instruktorów trafiają do domów, do najbliższych.
Mhm.
I taki jest cel tego. Tegoroczne hasło pielęgnuj w sobie dobro, myślę, że tutaj jest dla każdych jasne, oczywiste i niesie swój bardzo głęboki przekaz. Pielęgnujmy dobro i dzielmy się dobrem.
No właśnie, bo chciałem harcmistrza też zapytać o takie ogólne przesłanie, ogólną ideę wędrówki betlejemskiego światła pokoju. No bo w dzisiejszych czasach, wiadomo, łatwo nie jest, żyjemy w czasach trudnych, niebezpiecznych też czasami i to betlejemskie światło pokoju pewnie spełnia taką podwójną rolę, no bo uświadamia nam to cały czas, że czasy są niespokojne.
W idei naszej jest braterstwo, pokój zawarte w naszych działaniach, miłość do bliźniego, dobroć dla ludzi, pomoc drugiemu człowiekowi i my te wszystkie cechy pielęgnujemy w sobie, a tylko co roku z innym hasłem chcemy je propagować. Tak jak powiedziałem, w tym roku dbamy o to, żeby dobro rozchodziło się wszędzie, żeby każdy z nas mógł się zastanowić nad bieżącą sytuacją, która jest, jak wiemy, trudna i warta tego, żeby się zastanowić i pielęgnować pokój, spokój, braterstwo.
Mhm. Mhm. Gaśnie kiedyś ten płomień na tych świecach odpalonych na betlejemskie światło pokoju, czy nie? Czy palimy go cały czas? Jak to powinno wyglądać?
My zabezpieczamy jako organizatorzy, to nie jest tak, że ja tutaj jestem ze swoim światełkiem, mamy zabezpieczone palące się cały czas w innym miejscu, gdyby nam zgasło, żeby nie było niespodzianek i tak wszyscy organizatorzy główni to robią, więc każdy z nas, ktokolwiek chciałby to światełko pobrać, może zwrócić się do Komendy Hufca w Częstochowie przy ulicy Puławskiego.
Mhm.
Tam światełko czeka na wszystkich chętnych, którzy chcieliby je odpalić. Natomiast no, w rodzinach prawdopodobnie po świętach to światełko gaśnie. My to światło przytrzymujemy i chcemy, aby jak najdłużej się paliło, mając świadomość tego, że w następnym roku ponownie z miejsca narodzenia Pana Chrystusa wróci do nas.
Mhm. Dobrze, to tak na zakończenie, już kończąc temat betlejemskiego światła pokoju, gdyby ktoś chciał odpalić, kontaktuje się z hufcem i przychodzi ze świecą własną?
Zapraszamy, przychodzi ze świecą, a jeżeli tej świecy nie będzie miał, to jakiś tam, przepraszam, ogarek znajdziemy.
Znajdziemy.
Dobrze, no to teraz chciałem, żebyśmy troszeczkę podsumowali sobie rok 2025, jeśli chodzi o częstochowski hufiec. Były zmiany, zmiany, zmiany. Skąd te zmiany?
Były zmiany, jeżeli chodzi o skład komendy hufca. Rezygnację złożyła komendantka. W związku z tym nasz półroczny zjazd sprawozdawczy został rozszerzony o wybór nowego komendanta i komendy hufca. Zmienił się skład, który funkcjonuje od 18 października. W tym okresie do zjazdu i teraz po zjeździe realizujemy to, co było zawarte w naszej strategii organizacyjnej, czyli wszelkie sprawy, wszelkie zadania, które podjęliśmy, są realizowane. Nam do końca zostały teraz listopad i grudzień. Listopad już minął, grudzień przed nami, ale najbardziej intensywny okres związany właśnie z Betlejemskim Światłem Pokoju, zakończeniem roku, podsumowaniem, wigiliami w drużynach, w szczepach, w kręgach instruktorskich, w jednostkach naszych, więc bardzo intensywny jest to koniec roku dla nas.
Mhm. No to jeszcze proszę tylko może pochwalić, kto został komendantem hufca w Częstochowie.
No tak, muszę powiedzieć, bo druh harcmistrz Arek Klimczyk by się tutaj mógł obrazić na mnie.
Mhm.
Jest komendantem hufca, zastępcą do spraw pracy z kadrą jest druhna podharcmistrz Matylda. No tak, wyleciało.
Szymczyk, tak? Mhm.
Szymczyk, tak, dokładnie. Skarbnikiem hufca jest przewodnik Bartosz Dawiskiba. Od mediów, współpracy z mediami i całą tym obszarem opiekuje się druhna Agnieszka Nocuń, a ja, jak już wspomniałem, zajmuję się pracą ze środowiskiem.
Praca ze środowiskiem, czyli?
Spotkania, nawiązywanie kontaktów, tworzenie dobrych klimatów
Mhm.
i współpracy w szerokim zakresie. W szerokim zakresie chcemy, żeby harcerstwo jeszcze dalej docierało, mimo że jesteśmy jednym z większych hufców w Chorągwi Śląskiej.
Mhm. To jeszcze tylko dopytam, czy wszystkie założenia na 2025 rok, mimo tych zmian we władzach hufca, udało się zrealizować?
No, udało się zrealizować i one są do końca realizowane już króciutko w zasadzie na końcu, chociaż nasz rok działalności zaczyna się we wrześniu, a kończy się w czerwcu.
Czyli tak jak rok szkolny, tak funkcjonuje.
My jesteśmy tu rokiem szkolnym zobowiązani w działaniach swoich, czyli od akcji do letniej do akcji letniej, tak bym to określił.
Mhm.
Więc możemy powiedzieć, że na tym półroczu działalności naszej realizujemy wszystko, co mamy przyjęte.
Mhm.
A jeżeli już o tym mówimy, to w nowym roku przed nami oczywiście zaczynają się zaraz ferie niedaleko zimowe, wyjazdy na placówki wypoczynku. Później mamy 22 luty, Dzień Myśli Braterskiej, bardzo ważna dla nas data.
Upamiętniająca urodziny generała Baden-Powella, twórcy ruchu skautowego.
Scoutingu, to...
A później już mamy znowu święta. Bardzo szybko to zlatuje w maju, w połowie maja pielgrzymkę, ogólnopolską pielgrzymkę harcerską, której organizatorem od wielu, wielu lat jest hufiec Związku Harcerstwa Polskiego w Częstochowie. No i już jesteśmy w akcji letniej. Zlot hufca,
No właśnie, tak to wszystko zleci. Bo latem to właściwie wiadomo, że to są obozy harcerskie, to są wyjazdy, jak zimę spędzają harcerze?
wyjazdy na zimowiska.
Mhm.
Głównie to są wyjazdy na zimowiska, 10-7-dniowe, to w zależności od placówki, jaką udaje nam się znaleźć. Tu koszty są dość istotne dla rodziców, ale tam, gdzie jest to możliwe, wyjeżdżamy i prawie każdy szczep jakąś reprezentację swoją zaprasza na to zimowisko, które się odbędzie, myślę.
Mhm. Dobrze, to ja teraz jeszcze tylko dopytam o taką rzecz, bo patrzę sobie na zdjęcie druha Arkadiusza Klimczyka, no i to już jest taki siwy włos na głowie. Czy wobec tego bycie harcerzem to jest bycie harcerzem na całe życie, czy jest jakaś górna granica wieku, kiedy przestajemy być harcerzem?
Nie ma takiej granicy, a gdybyśmy się rozmawiali o wieku, to muszę powiedzieć, że druh komendant jest młodszy ode mnie.
Mhm.
Więc ma mniej, <laughs> troszeczkę, ma mniej więcej tyle.
A troszeczkę.
Nie, harcerstwem można się zarazić na całe życie, jak w moim przypadku to jest, mogę o sobie powiedzieć, ale podobny staż harcerski ma również druh komendant. Ponad 50, właściwie już 53 lata jestem czynnym instruktorem harcerskim. No i tak już zostało. Dlaczego my? Bo to jest zastanawiające, czemu to my powinniśmy w zasadzie chyba siedzieć na kominkach i opowiadać gawędy z własnych przeżyć, z własnych ognisk. Młodzież, dzieci, instruktorzy zaufali nam, poprosili nas o pomoc, aby do końca kadencji, bo to jest półroczna kadencja, przejąć sprawy hufca i doprowadzić do zjazdu zwyczajnego i dokonać wyborów. Nie można było odmówić. Chcemy to nasze doświadczenie, które posiadamy w harcerstwie, w organizacji, w zarządzaniu, przekazać młodszym.
Mhm. Wszystko jest ważne oczywiście, tak.
Młodszym i w całości, bez żadnych tutaj skrótów. No i oni z tego korzystają. Muszę powiedzieć, że korzystają. Słuchają naszych gawęd.
Mhm. A jest wielu harcerzy, no tak powiem, w wieku średnim?
Kręgi instruktorskie skupiają instruktorów już z większym doświadczeniem. Kręgów mamy kilka. Mamy szczepy, które również tam potrafią zagospodarować, mówiąc w ten sposób, instruktorów z większym doświadczeniem. Kadra, która zajmuje się pracą z gromadami, z drużynami, jest również też w innym wieku, szczególnie w grupie metodycznej zuchów. Tutaj często są to nauczyciele, więc posiadający duże, duże doświadczenie i wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu gromad zuchowych przez cały czas swojej działalności. No jakby taką wybijającą się gromadą, mogę tutaj powiedzieć, są Pluszowe Niedźwiadki z Janowa, gdzie druhna Dorota ponad 25 lat tą gromadę prowadzi. Tylko dzieci się zmieniają.
Już spore.
To już, a ponieważ bywam na ich spotkaniach i 17 będę na Wigilii u nich, to rodzice przychodzą, byli zuchowie, przychodzą ze swoimi dzieciakami na Wigilię i wspominają, jak to było za czasów, kiedy druhna ich również prowadziła.
Jest co wspominać, ale nie trzeba być zuchem, żeby zostać później harcerzem, tak?
Nie trzeba, nie trzeba.
Nie trzeba.
Tu wola.
To ja jeszcze tylko dwa tematy króciutkie. Pierwszy temat, czyli to miejsce zawsze kojarzone z harcerzami, czyli Pająk i ten ośrodek harcerski w Pająku. Już kiedyś na antenie Radia Fiat rozmawialiśmy też o tym, w jaki sposób on teraz funkcjonuje, no bo wiadomo, że jest to ośrodek, którym zawładują harcerze. Czy w przyszłym roku planowana jest kolejny etap renowacji tego miejsca, ważnego dla harcerzy?
Przejęliśmy ośrodek na własność, bo jest to własność Związku Harcerstwa Polskiego i rokrocznie ośrodek wymaga wkładu finansowego, ale i również pracy. Nie jest to ośrodek całoroczny, na dzień dzisiejszy jest to ośrodek sezonowy. Dla przykładu w wakacje tam stacjonowało z całej Polski, bo nie tylko częstochowskich harcerzy, ponad 600 osób przyjeżdżają do nas, wykorzystują bazę namiotową. Ale planujemy rozbudowę bazy noclegowej. W październiku tego roku przewieźliśmy 3 drewniane domki z około 30 miejscami noclegowymi, które postawimy na Pająku, poszerzając naszą bazę. Również chcemy, już jest przejęta dawna wartownia, w której też znajdą się miejsce do biwakowania w pomieszczeniu zamkniętym z zapleczem socjalnym. No i małymi kroczkami idąc, chcielibyśmy uruchomić nasz ośrodek, głębiej i bardziej rozszerzyć go ponownie do wiedzy innych gromad, drużyn, hufców. Istotnym tutaj w tym temacie jest bardzo dobra współpraca z wójtem gminy Konopiska.
Ich cele są zbieżne z tymi, co my również chcemy realizować, a powiem nawet więcej, że jesteśmy bardzo zbieżni w niektórych i chcemy wspólnie współpracować, znajdując tutaj duże, duże płaszczyzny, jeżeli chodzi o formy turystyki, zabawy. 29-30 listopada <clears throat> mieliśmy w powiązaniu z Gminnym Ośrodkiem Sportu i Turystyki plenerową imprezę i z Stowarzyszeniem Jurajskim Survivalowym dużą imprezę przez 2 dni w oparciu o nasz ośrodek w Pająku, jak i również zbiornik w Konopiskach. No, wyczytałem też tutaj, chwaląc Konopiska, gminę Konopiska, że wójt odebrał już środki na poprawę warunków wokół zbiornika w Konopiskach, na rewitalizację tego terenu, więc myślę, że tu już wszystko idzie w dobrym kierunku.
Tak, i pewnie harcerze też skorzystają, bo ośrodek jest obok oczywiście.
A my oczywiście, że z tego korzystamy.
To na zakończenie proszę powiedzieć, gdyby ktoś słuchając naszej rozmowy zdecydował się, żeby zostać harcerzem, albo któryś rodzic chciałby zachęcić swoje pociechy do tego, żeby na przykład wstąpiły do drużyny zuchowej, to co trzeba zrobić?
Na stronę Komenda Hufca Częstochowa lub zhp.częstochowa.pl wystarczy wpisać ten adres. W zakładce dla rodziców znajdziecie Państwo kartę, deklarację wstąpienia do Związku Harcerstwa Polskiego. Każda osoba niepełnoletnia musi uzyskać zgodę rodziców, nie może wstąpić do związku w inny sposób. My się cieszymy z każdej osoby. Chcę powiedzieć, że chętnych to mamy, dzieciaków mamy, tej kadry cały czas zawsze brakuje, bowiem harcerze, instruktorzy harcerscy są wolontariuszami.
Brakuje troszkę.
My nigdy nie pracujemy odpłatnie.
Zachęcam Państwa wobec tego, proszę zajrzeć na stronę internetową i może przyszłość Waszego dziecka związana będzie z harcerstwem. Bardzo dziękuję za wizytę. Harcmistrz Sławomir Radosz, zastępca komendanta do spraw środowiska lokalnego Częstochowskiego Hufca, dzisiaj był gościem Radia Fiat. Pięknie dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję, czuwaj Państwu.
Czuwaj.